Euforia na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. WIG20 wystrzelił i zyskuje ponad 1,6%. Świetnie radzą sobie banki, 3-4% na plusie. No i wygląda na to, że inwestorzy wyceniają chyba już pokój na Ukrainie, nie tyle rozmowy pokojowe, co sam pokój. Dzisiaj też pojawiły się w sieci informacje o tym, że strona ukraińska akceptuje postulaty, które w ramach tego planu były przygotowane. Nie wszystkie, bo po serii negocjacji ostatecznie z 28 punktów ma zostać wybranych 19 i tam nie ma mowy o demilitaryzacji ostatecznie Ukrainy, co jest dosyć istotne. Natomiast wiele wskazuje na to, że w kontekście tych terytoriów strony mogą się dogadać. Oczywiście dzisiaj też przy okazji byliśmy świadkami informacji o tym, że Rosja bardzo mocno ostrzelała wybrane terytoria Ukrainy, a więc po raz kolejny Putin pokazuje swoją siłę, kiedy walczy o ewentualne dobre rozstrzygnięcie dla siebie, dla Rosji w ramach potencjalnego zakończenia wojny. Czy po raz kolejny inwestorzy nabierają się niepotrzebnie na to, że wojna się zakończy? Tego nie wiem. Wiem natomiast, że owszem, mając na uwadze poprzednie próby, biorąc pod uwagę też to podejście obecnie strony ukraińskiej, jesteśmy najbliżej zakończenia wojny, bo Ukraina pewne rzeczy akceptuje, których wcześniej nie akceptowała, co nie oznacza, że wojnę zakończymy. To po pierwsze. Po drugie, co nie oznacza, że taka forma zakończenia wojny ostatecznie będzie się wiązać z jeszcze większymi ryzykami w przyszłości. Na to byśmy tutaj uważali. Lajkuj, subskrybuj, żeby być na bieżąco.